Witam serdecznie. Serwis Nasze Sprawy dwadzieścia cztery, portal Pomorza. Tutaj pani ładna taka idzie. Jesteśmy teraz tutaj w miejscowości Rorzyszcze na Ukrainie, na Wołyniu dokładnie. Na takie terenach, które są tutaj z historią Polski związane i pozytywnie, i negatywnie, w najróżniejszy sposób. A odwiedzamy tutaj dzisiaj po prostu księdza Romana w parafii tutaj, a jedziemy teraz do jakiego miejscowości z Rorzyszcz?
Do Dubyszcz.
Dubyszcz, to takie podobne.
Następna parafia, nowa parafia w Dubyszczach, nowy kościół wybudowany i w większości ludzi to przesieleńcy spod Czarnobyla.
Mhm. To ksiądz mówił właśnie, co wczoraj rozmawialiśmy. czterysta nowych domów powstało zaraz dla tych osób, które się zostały tam z tej Prypeci, z tamtych okolic Czarnobyla przesiedleni.
Prawy, prawy, prawy cztery.
Tutaj zobaczmy sobie. Jedziemy.
Rzeka Styr.
Styr. Miejscowość Rorzyszcze liczy czternaście tysięcy mieszkańców. Jest to miasto na prawach powiatu. Bo rzekę to widzieliśmy właśnie. Teraz będziemy sobie tam jechać. No, drogi tutaj trzeba przyznać uczciwie są no nie za dobrej jakości. Jak ta to jest w tej skali chyba tych dróg, które wczoraj mieliśmy możliwość jechać, to jest lepsza chyba, nie? Tam pod kościołem u księdza to była bardzo dobra. Tam jest praktycznie droga, tak nazwijmy to czołgówka, taka troszeczkę. No ale tak to wygląda, takie są realia tutaj na Wołyniu. Wołyń to kiedy jechaliśmy wprawdzie w nocy, ale my już wcześniej tutaj byliśmy, on się charakteryzuje tym, że są ogromne przestrzenie. Co ciekawe, tutaj jak wczoraj rozmawialiśmy, ksiądz powiedział, że obecnie...
O, proszę zobaczyć.
Tak, o tu widzimy, to Bożnica? Nie.
To, to była kircha niemiecka.
Niemiecka, a jest tam właśnie, ta jest parafia dalej. Jakaś taka kapliczka prawosławni chyba mają.
Teraz, teraz, te, tak, prawosławny.
Widzieliśmy, widzieliśmy zniszczone, ale tam z przodu, to z przodu było troszeczkę odnowione i tam widziałem cerkwie, takie ikony. O. Tam sobie później jeszcze pójdziemy, kiedy staniemy tam chwilkę w Rorzyszczu, zobaczymy, jak wygląda ten główny, jak to nazwać, rynek, to jest główny plac, co jechaliśmy właśnie w Rorzyszczu, nie?
Główny trochę dalej, to jest, to jest rynek.
Trochę dalej. Rynek. O, a teraz to widzimy, tak wyglądają takie normalne domy, normalne sioła, te tutaj zabudowania, które są na Wołyniu. Tutaj normalnie to chyba ma, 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 marszrutni taksy, czyli tutaj takie zwykłe, takie autobusy, to się to jak nazywają, marszrutka?
Marszrutka, tak.
Marszrutka. Tak sielankowo można powiedzieć tutaj wygląda, bo jest bardzo cicho, spokój. My rano kiedy się obudziliśmy, to było bardzo cichutko, spokojnie. Dobrze, tam za chwilkę dojedziemy, pokażemy też ten kościół. Tak jak ksiądz nam opowiadał, bo ksiądz jest naszym tutaj przewodnikiem, on tutaj mieszka, jest yy, proboszczem w parafii. Mówił, tutaj jest wiernych kilku różnych denominacji, są wierni patriarchatu kijowskiego, moskiewskiego prawosławni i są protestanci, katolicy, grekokatolicy, w mniejszej ilości też. Jest to taka mozaika religijna trochę.
No i dojechaliśmy do drugiej parafii, drugiego kościoła, którym tutaj ksiądz Roman zawiaduje.
Młodzież znowu pouciekała, pracy tutaj nie ma. Posprzedawali te domki, które, które mieli.
Aha.
To jest nowy kościół. Z jakich lat jest, proszę księdza, ten kościół?
No, konsekrowany dwa tysiące ósmym.
Czyli dość nowy. Co przykre, że nie ma tu wiernych, bo też ksiądz mówi, że nawet chyba mniej niż w, w tym Rożyszczach jest.
Rok.
Ale tutaj zobaczmy po sąsiedzku, tego może nie widać, ale dosłownie ile dwieście metrów tutaj za tymi brzozami, tam takie niebieskie kopuły jeszcze cerkwi. Cerkwia prawosławna Patriarchatu Kijowskiego, Moskiewskiego.
Moski, Mos, Moskiewskiego.
Tutaj to miejsce na wybudowanie kościoła, właśnie ksiądz mówił, zostało tak niejako jako drugo, drugoplan, w drugiej kolejności dane, bo tam gdzie, o już teraz widzimy, tam gdzie są te niebieskie kopuły cerkwi, tam miał być kościół pierwotnie, ale niestety
Tam, tam i było, było, wszystkie były papiery, dokumenty i ziemia. Potem wszystko to zostało anulowane i jeszcze prawie cztery lata walczyli o miejsce, dawali w lesie, na cmentarzu. Dopiero tutaj jest ziemia nasypana, tu był taki, taki dół, taka jama i oni tutaj dali. I dlatego potem trzeba było bardzo dużo ziemi tutaj zawieźć, zrobić takie, takie, takie.
nawieźć, żeby tutaj wyrównać.
No i, ale wybudowali.
Znaczy chodziło tylko o to, że po prostu, żeby no tutaj przeszkodzić, ale chodziło głównie o to, żeby po prostu w centralnym punkcie tej wsi
Przeszkodzi.
No, ale, ale, ale ciekawe też, Krzychu,
nie było kościoła katolickiego, a był po prostu ten.
Tylko potem, kiedy się zmieniła władza, kiedy się zmieniła władza, to obecny ten wójt powiedział, jeżeli by wiedzieli, że będzie taki ładny kościół, to, to byłby inne miejsce.
że no.
O. Ten kościół z zewnątrz też pokażemy, my wprawdzie od przodu go mieliśmy na razie tylko, ale przejdziemy też z boku, zaraz zobaczymy. O, a tam widzimy, mamy tutaj okoliczne, zobaczmy też
Ale ciekawe, że w tak bliskim sąsiedztwie y, moskiewskich.
czemu. A wy, a wy macie w, w, w Charkowie, wy macie w Charkowie przecież...
Nie.
Y, aha, no ale to macie przecież vis-a-vis przy sobie.
Ale to oni później budują jako, jak gdzie jest kościół katolicki, tam powstaje M P, nie?
To też z początku my pobudowali, a potem oni.
A, no to się zgadza, okej.
I popatrzmy teraz tutaj, zobaczmy domy, jaka architektura, wszystko kryte eternitem, czyli takie u nas lata pięćdziesiąte.
Nasz kościół w Piesku.
Jak to późny Gomułka, wczesny Gierek.
No, no tak, budowano po, po tym wybuchu Czarnobylu, to już te, te wszystkie no, nowe domki.
Mhm.
Niektóre już widać inne, inny, inny styl.
A one są podobne, tak,
Tak, oni,
Tak, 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 tak.
architekturą, nie?
oni mają
To jest to, co ksiądz mówi, czterysta domów powstało, prawie czterysta domów właśnie dla przesiedleńców ze strefy objętej skażeniem z Czarnobyla.
prawie czterysta domów to, to pobudowanie. Większe, mniejsze.
Dobrze, wyjdziemy teraz tutaj do kościoła, ksiądz pójdziemy pierwszy, nie wiem, bo to będziemy szli za księdzem.
Proszę.
No, zobaczymy sobie. Kościół pod wezwaniem.
E, Mat, Wszystkich Świętych i Matki Bożej Fatimskiej.
Mhm. Tu widzimy, tak wygląda. Drewniane sklepienie, takie krzyżowe. Dość, to jest dość ciekawe rozwiązanie tutaj widzę. I tu ksiądz ma jakieś organy, widzę, w kościele.
Tak.
O, są organy. No i tutaj to wyglądają w porównaniu z tym, co...
Te Bohanowie robili, wstawiali tu.
co... Mhm.
Także one tak wyglądają. To mówi...
I taka ciekawostka, nie wiem, czy gdzieś spotkacie na Ukrainie, to nie, nie wiem, czy w Polsce. Ołtarz przewieziony z Niemiec i ten jeden kamień ma pięć i pół tony.
Mhm. To jest bryła po prostu, w jednej bryle.
Bryła, bryła, pięć i pół tony.
Mogę sobie przejść, zobaczyć z boku? To zobaczymy. Tak wygląda ten ołtarz, wielka bryła. A, i rzeczywiście jest, nawet nie jest pusty w środku, nie jest, nie jest drążony nic.
Kamień, kamień.
Kamień, lity kamień. Mhm.
Ponieważ tutaj był dół, bardzo dużo zasypano ziemi, to pod kościołem jest jeszcze jeden kościół. Takie jakieś inne pomieszczenie, można robić kaplicę, tak.
Aha, czyli to jest jeszcze taka wielka, czyli może być kościół górny, dolny. A jeszcze zadam księdzu pytanie, bo tak ksiądz mówi, że tak mało parafian, to kto księdzu, że tak powiem, pomaga, bo te inwestycje wymagają nakładów finansowych.
Tak, tak. Kiedy się to budowało, to sytuacja wyglądała inaczej. To było o wiele więcej ludzi, te starsze i młodzież, no z czasem starsi wymarli, część mieszkań zostało sprzedano i już przy, przyszli nowi, nowi ludzie, którzy nie powiązani z kościołem.
Mhm. Wyemigrowuje. Mhm. Dobrze. Tutaj widzę do, do mszy chyba normalnie na tym instrumencie. Na tym to rezerwowy.
No, to tylko, tylko teraz postawi, postawili.
A widzę tutaj ksiądz ma, bo jest rok rodziny, tak? I tutaj ma tą, to jest ta sama ikona, co była tam w kościele?
Tak, tak, tak.
To jest na całej Ukrainie tak zaakceptowana.
Na całe. O.
No.
No widzimy, Robert już się dorwał do instrumentu. My zaraz tam przejdziemy do góry, zobaczymy, jak on wygląda. No tutaj w Dubyszczach jeszcze jesteśmy, tutaj nieopodal, przy cerkwi, nieopodal kościoła, który przed chwilą oglądaliśmy. No co cerkwi chyba nie będziemy wchodzić, ona jest zamknięta, tam są troszeczkę inne zasady. Nie chcemy tutaj też tak nadużywać gościnności, na siłę się gdzieś tam pchać, ale popatrzmy, tutaj wygląda tak cerkiew, ona jest położona dosłownie obok, zaraz tutaj kościoła, na Wołyniu. Tutaj, gdzie jesteśmy, ksiądz opowiadał nam jeszcze, co ciekawe, że kiedy tutaj wokół tego kościoła zorganizowano, zbudowano kościół, wykonano oświetlenie z zewnątrz, to gmina tutaj, która tutaj jest, po prostu podłączyła go do tej sieci ogólnej, tej miejskiej, znaczy tej infrastruktury tej gminnej i na przykład za oświetlenie zewnętrzne tego kościoła, tego wszystkiego, co tam się znajduje, ksiądz nie ponosi żadnych kosztów i podejrzewam, że tak samo jest tutaj przy cerkwi. Zobaczmy, z reguły tutaj są cerkwie, mają złote kopuły, natomiast tam ma niebieskie, tam są jakieś gwiazdy, widzę takie na niej. No tutaj tych cerkwi po drodze, kiedy jechaliśmy, jest dużo różnych. Tylko mówię, tutaj trzeba bardzo, bardzo uważać, bo to są i cerkwie Patriarchatu Moskiewskiego, Kijowskiego. Są, jeszcze jest i autokefaliczny kościół prawosławny. Wprawdzie ostatnio nastąpiło niby zjednoczenie Tomos, ale jak się okazuje w praktyce nie wygląda to tak różowo.
O. To tutaj drogi niestety, to trzeba zrozumieć, na Ukrainie się poruszając. Jest to ciężko, są odcinki taką jak tutaj widzimy, troszeczkę lepsza droga. Z reguły jednak to są takie no, słabej jakości te drogi, to się ciężko jedziemy, kiedy wczoraj dojeżdżaliśmy. Ostatnie dwadzieścia chyba siedem kilometrów, to jechaliśmy bardzo długo. Tak droga czołgowa praktycznie. O, także tutaj pomału będziemy naszą wizytę tutaj w Dubyczach kończyć. Ale jeszcze chcemy sobie podjechać z powrotem do Rorzyszcze, zobaczyć tam troszeczkę to centrum, rynek. Jak tak po prostu wygląda normalne życie tutaj na Wołyniu, na Ukrainie. Te tereny kiedyś tutaj należały do Polski. Teraz, tak jak ksiądz wspominał Roman, tutaj one, nieważne, czy są Polacy czy Ukraińcy, to się troszeczkę wyludniają, bo starsze osoby umierają, młodzi emigrują, wyjeżdżają. Z różnymi to czynnikami jest spowodowane. Czyli praktycznie będzie piękna, dużo ziemi. Jest stojący odłogiem, tak jak tu zresztą widzimy, jadąc, jest bardzo dużo niezagospodarowanych gruntów, tam jakiś konik się pasie, łąki, ale w, w, w większości, kiedy jedziemy, tam są te pola widać nieuprawiane. A na nie, co ciekawe, też jeszcze właśnie ksiądz mówił, że tutaj te tereny kiedyś tutaj były bardzo dużo ziemniaków upraw, rzepak teraz wchodzi i najnowsze od kilku lat, pięciu czy sześciu lat, oni tutaj bardzo dużo uprawiają soi. Może gdzieś jak będziemy jechać taką uprawę jeszcze zobaczymy. Tutaj jedziemy dalej, teraz wracamy z powrotem do Rorzyszcza, tak?
Tak.
Tutaj przejeżdżamy tak po prostu te, te, tą miejscowość Dubyszcze.
Tutaj parafianki. Mieszka jedna, tutaj druga.
Domki wszystkie widzimy takie niskie, a tutaj coś wyższego jest, a od jakiegoś elewatora, coś takiego, wieża ciśnień, woda, wieża ciśnień właśnie.
Woda, woda. O, o tutaj ta pszenica z początku dawali, dawali ten, e, nie, nie chcieli dać miejsce dla kościoła.
Nawóz? Aha, to gdzie ta pszenica?
Bo tutaj, te, o tutaj będzie ten domek. Ale tutaj grody były, ogrody były.
Tutaj, czyli, czyli tutaj jest coś takiego, że widzimy o koza, widzimy, czyli dziewięćdziesiąt procent, tutaj, czyli tutaj większość ziemi to należy do gminy?
No, kiedyś tak, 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 tak.
Kiedyś, aha.
Ale tutaj były ogrody i pani nie chciała dać pod, pod kościół. A potem, bo mówię, że ogród, ogród zabrali i komuś dali pod budowę i stoi dom. I pani mówi, jeżeli by ja widziała, miałam by blisko do kościoła, bo chodziła do kościoła.
Mhm. Ale cerkwi nie, do katolickiego.
Do kościoła katolickiego, ale, ale ogrodu swego nie dała potem.
No to...
Bo, bo powiedziała, że, że to nie, to ogród. A przyszedł czas, ogród zabrali i koniec.
No, mamy z głowy wtedy. No. O. No i teraz będziemy tutaj pięć kilometrów mamy do Rorzyszcza.
To już jest stare. Tak, tak. Niecałe pięć, ale
Bo tu jest msza o dziesiątej, a w Rorzyszczu o której, ojcze?
o dwunastej.
A.
Tam się widzimy. Do, dopytuje ksiądz Wojciech o szczegóły pracy duszpasterskiej, to się odbywa. A
Dzisiaj jest w tym tygodniu mało mszy, dlatego że e, ja mam zmianę na Świciaziu grupę, jedna odjeżdża, druga przyjeżdża i jadę na, na Świciaź dwa, trzy razy w tygodniu.
A.
To po prostu nie naznaczałem mszy.
No pies też, no widzieliśmy, atakuje. No długo chyba nie pożyje.
I tutaj jest rzeczka niewielka, koniec Dubysz i już mamy, jesteśmy w Rorzyszczu.
Rorzyszcze. To tędy właśnie wjeżdżaliśmy.
Tak. Tak zwana długa ulica Przemysłowa.
Przemysłowa, dłu, dłu, druga?
Przemysłowa.
Długa, długa.
No, długa, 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 tak, Przemysłowa ulica. W tym roku my stąd do kościoła przez miasto takimi innymi uliczkami poszli. Była wspólna droga krzyżowa.
Znaczy, bo tutaj teraz właśnie ksiądz nam opowiadał, że tutaj grekokatolicy mają y, kapliczkę gdzieś.
Tam dalej. A, to, a, a tutaj też kiedyś była, e, był ten kościół ten protestancki.
Mhm. O, tu jest ta kapliczka.
Tak, tak.
Mhm. Tu grekokatolików chyba mało jest, tak?
A tam dalej szpital. To tak, mało.
Mało, to dopiero od niedawna jest, to widzimy.
To tutaj będą też coś, coś budowali.
Mhm. Ukraińska, ja grekokatolicka, tam cerkwa, kaplica, coś. No, no. To marszrutka, tak? To autobus.
To jest autobus.
Autobus. To takie male, male, malutkie.
Marszrutka troszeczkę taki żółty. To już jest całe Rorzyszcze.
Mhm. Bo czternaście tysięcy to jest praktycznie, tu nie ma jako takich, widzę, ani budynków takich większych czy coś.
W centrum, w centrum, w centrum, tak.
W centrum.
To jest szkoła internat dla takich dzieci tam, to jest takim troszkę opóźnionym rozwojem.
Mhm.
To jest szkoła normalna na przykład.
Taka zabudowa, wszystko praktycznie takie malutkie, jak ale to miasto, ale to tak nie, nie czuć, że to jest miasto. Tutaj ta rzeka, o której mówiliśmy. Przy Styr.
Styl. Oj, tutaj ładnie widać kościół.
O, właśnie. O tą wieżę, którą ksiądz opowiadał, jak tam stawiana była tym dźwigiem, który uczestniczy w budowie stadionów na Euro. To ksiądz ma kościół położony tak, tego nie było widać, ale tak blisko centrum widzę, nie?
Tak, to tam pięć minut i już jesteśmy w centrum.
Mhm. Gdzie mam tutaj środę, tutaj taki... Dzieci mają wakacje już tutaj na Ukrainie?
Tak.
Wakacje mają. Tutaj rynek się odbywa, tak? Tutaj.
Tak, z, z, sprawa ten rynek
To codziennie czy tylko jakiś dzień tygodnia?
codziennie. W poniedziałek e, e, nie pracuję.
Codziennie. W niedzielę jest też, tak?
W niedzielę pracuję.
Bank tutaj widzimy. O.
To jest centralna ulica. Je, je, jedziemy ten, ten, ten Rorzyszcze, centralna ulica.
Mhm.
Te kilka domów tych piętrowych takich, sklepy.
Tutaj za komuny kołchoz był? Takie sowchozy, kołchozy były te?
W miastach nie było.
Nie było, ale nie, ale tu w okolicach.
W okolicach tak, tak.
To nie były tak, czyli to, to były takie budynki, yy, miejsc, to są miejskie czy prywatne?
Miejskie, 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 miejskie budynki.
Miejskie. Miasta.
Takie niewielkie. W tych mniejszych miastach to no, parter cztery, cztery piętra. Według ukraińskiej liczby pięć, pięć, tak, to, tak, tak, to, to pierwszy etaż.
Pięć, bo tutaj się nie mówi parter, a nie ma, tylko pierwszy etaż.
No, niech pani idzie.
Sobie oglądamy tutaj.
Myśmy długo. O, tutaj jest centralna tak zwana ploszcza.
No i tutaj droga widzę, płaszcz, po, plac
Centralna ploszcza, bo, bo plac, centralny plac, plac, tutaj Miejska Rada. A tam za tymi drzewami cerkiew e, Kijowskiego Patriarchatu.
Kijowskiego Patriarchatu. Czy one wyglądają tak samo? Nie ma żadnych elementów zewnętrznych, żeby poznać, trzeba pójść po prostu doczytać.
Nie, nie. Tak, tak. O, to, to,
I to jak się pół na pół rozkłada mniej więcej tutaj? Czy przewaga moskiewskiego?
chyba, że jeszcze moskiewskiego.
Moskiewskiego.
Wołyń to była taka moskiewska. Bo wy jechaliście tamtą ulicą.
No, na, jeżeli to ulicą można nazwać. Powiem, że droga była ciężka.
No, i my tu już jechaliśmy cały cały czas.
O. Tu jeszcze kolej mijaliśmy, widzieliśmy jak w nocy stację, bo tutaj dochodzi linia kolejowa. Skąd tak najbardziej? Łuck, Kowel, to właśnie te linie?
Łuck, Kowel do, do granicy.
I do granicy aż. A stąd nie, jakiś zatrzymuje się pociąg, że do Polski można dojechać?
Tak, tak. Chyba, że tak. No, to tutaj wy już jechaliście.
Tu jakieś magazyny zbożowe, bo widzę gołębie siedzą znakiem tego, znakiem tego, że mają te, jak to niektórzy mówią, latające szczury, <laughs> miejsce żerowania.
Tak.
O, no my właśnie tędy jechaliśmy. O, tu widzimy rzeczywiście to jakieś magazyny zbożowe. Tu właśnie stało wczoraj w nocy bardzo dużo tych yy, przyczep z zbożem.
Przewożą te zboża. Zboża tu jest.
No właśnie ksiądz mówi, że w ostatnich latach się tutaj uprawa soi rozwija.
Soi, tak.
Soi. No. Tu klimat jest troszeczkę inny niż ten, którego my jesteśmy tam w Polsce, zwłaszcza my tam na Pomorzu przyzwyczajeni.
O, tutaj ten wokzal, jak to jest po polsku.
Dworzec.
Dworzec, dworzec kolejowy, o.
Wokzał. O. To nawet nie jest napisane, że to jest dworzec.
A bo teraz robili jakiś trochę tam remont.
Aha, remont jakiś. Mhm.
To takie miasto, jakbyśmy u nas porównali tam na północy do Czersk, tak? Nawet ile Czersk ma? Nie, Czersk nie ma, Chojnice bardziej.
O, Carstwo Świadków Jehowy.
Zał, aha.
Tak.
Sala Królestwa Świadków Jehowy, to to ksiądz jeszcze Jehowych tu ma, a tu?
Tak. A tu, a tu baptyści.
Baptyści. No to taka mozaika cała. No dobrze. Czyli dojeżdżamy praktycznie za chwilkę do kościoła.
Tak.
To będziemy chyba naszą wizytę tutaj w Rożyszczach kończyć.
Szkoła.
Szkoła. Księdzu bardzo dziękujemy za pokazanie nam tutaj tych okolic. Ja powiem, ja osobiście wolę pojechać na wschód, oglądać tutaj wszystko, jak tu się dzieje, bo kiedy jadę na zachód, tam jest nudno. Tutaj zawsze coś ciekawego można zaobserwować, ciekawostki różne. Te, dro te druty na drodze, to później sobie dojdziemy, co to jest.
Za Związku Radzieckiego tu była taka fabryka Fermasz. Ona była znana na całym Związku, były jakieś takie te stan, stanki, czy jak to powiedzieć, coś tam wyrabiali te produkcje jakąś taką do, ma, do maszyn i to, to było bardzo cenne, ważne.
Mhm. Mhm.
To wszystko zostało zniszczone i, i nie ma.
Zniszczone, nie ma tego. Także na razie dziękujemy i widzimy, kończymy właśnie tutaj pod kościołem.
Oj, tutaj mamy, mamy kościół.
Się zatrzymamy zaraz i tu widzimy, tutaj z tej głównej Gagarina ulica?
Tak.
Gagarina, a tutaj no tak wygląda niestety droga przy kościele.
To jeszcze, jeszcze po, poprawiona, bo tutaj, tak, bo tutaj posypano trochę, to nie było tego.
Poprawiona. O! Także do zobaczenia. I na koniec jeszcze, kiedy wyjeżdżamy z Rorzyszcze, musieliśmy pójść tutaj na centrum, to zobaczyć.
Rożyszcze.
To są punkty takie, a mamy tutaj taką budkę. Piwo, kwas można, naturalna sirowina, whisky, kwas, żywe brodinia.
Co ciekawe, można, można spożywać na chodniku. Można spożywać na chodniku.
No i właśnie sobie po piwie wzięliśmy, no tu teraz pani nam nalewa. Jeszcze kwas jest tu. Piwo, kwas. Очень хороший. O, i sobie piwko wypijemy. Spokojnie i zaraz jedziemy w dalszą podróż.